Witam wszystkich, zaczynamy w miejscu, gdzie skończyliśmy. Tomek, jak widzicie, jest już poprawiony. E, staram się mówić głośniej, gdyż doszły mnie słuchy, sa, e, sa cicho mówię. Przy okazji postawiam jednego z moich widzów, który dostał trójkę z fizyki. <laughs> Tak, wiem o was wszystko. No, to jak wygląda tak. Trzeba jeszcze skończyć tam taką wieżę u góry i tu będzie poprawiona, no ale to już z wami na wizji. Będę musiał jeszcze raz... Przepraszam, <laughs> mały kłopot z mikrofonem. Yy, dobra, będę musiał jeszcze się wkopać. Będzie potrzebny kilof, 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 kilof. Zrobimy żelazny burżuazję. Zresztą innego i tak nie dam rady zrobić. No, nie wiem czemu już dawno dżunglowego, jak mieliśmy normalne. Hmm. Moje poczynania, które to nawet najstarsi murzyni nie wiedzą. Wow, kribuś. Dwa. Trzy. Kabanka! Zginął. Śmierć tragiczna. Okej. Gdzieś tu pod moją chatką była jaskinia, tylko czy pod chatką, czy z boku. Muszę sprawdzić. Mięsko sąpiaczka. Przyda się, jak będą pieski. Tu coś mamy. Tylko czy to jest to, o co mi chodzi? Chyba średnio. O, proszę. <laughs> Monster Spawner. Monster Spawner też się przyda. Co macie wybudować? Yy. Ja w sumie dobra. Tu sobie pokopiamy, od razu będzie sandstone. Może się przyda do czegoś. No proszę, znalazłem moją dziurę. Później będzie jakieś przejście do piwnicy. Ja. Kiń, kiń, kiń. Pięknie. Dobra. To ja ponownie cięcie, kopa kopla i wracam. Ok, witam ponownie. No i co robimy? Wspinaczkę wysokogórską. Kopal ukopany. Mam no, prawie dwa staki. Myślę, że spokojnie wystarczy do skończenia domku.
Hmm, hmm, hmm. Tu mi nie pasuje, tu będzie tak. No. Mała kopalnia. To się będzie powiększyć, może tam coś pod ziemią zbuduję kiedyś. Tak myślałem. No i tu jeszcze dwa. Tu jeden. Tylko jeszcze zrobimy taką sztuczkę. Nikt nie widział, nikt nic nie wie. Tu też. Dobra, przejście na spokojnie. Słońce chyli się chyba ku zachodowi. Nie, też spada. Słońce się nie chyli. Dobra, szybko, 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 bo zbieram po nagraniu. W sumie nie wiem, ile nagrywam. Prowizoryczne schody. A przecież mam siekierkę. Później będą one zastąpione jakimiś ładnymi, normalnymi. Jak widać, prosto już jest. Tam jeszcze jedną do góry. Hmm, nie tu. O, trochę rozkojarzony jestem. Mam pytanie, chcesz, żebym nagrywał materiały z Halo? Halo? Czy tam jak tam kto mówi, nie jestem pewien dokładnie jak się wymawia. Ale świetna gra z jedynki. No jak ktoś mam też Skyrima, no ale Skyrim to musiałbym mieć partnera, bo z tego wychodzą strasznie długie odcinki. Tak nawet jak oglądam, to widzę. No, <laughs> mamy piękną już skrzynkę, że tak powiem. I teraz tu się wstawi drzwi. Tam później jakąś drabinkę. No i robimy murek obronny. No podejrzewam, że w tym odcinku chyba tyle zdążę zrobić.
Obiecałem pewnej osobie, że będzie piwnica, ale chyba czasowo się nie wyrobię. Zaraz to zobaczę. Postaram się to dzisiaj. To jest dnia mm, dziesiątego, sorry, piętnastego mm, października wrzucić ten film. No bo nie mam pomysłu, co zrobić na piwnicy. Chcę coś fajnego zbudować w piwnicy. Taką, nie wiem, może ala świątynia, może coś w tym stylu. Pewności nie mam jeszcze. Może jeden cztery wyjdzie, coś ciekawego jakiś. I pytanie, Tomek taki czy większy? Taki czy większy? Bo to się zastanawiam, czy jest sens robić coś większego. Chociaż z drugiej strony te wszystkie stanowiska i to wszystko. Alchemia to. Ale myślę, że nie. To właśnie jednak będzie w piwnicy, a to u góry będzie tylko taki mały mieszkalny. On się chyba w, tam wkomponowuje jak póki co wioska. Jeszcze takie będzie jedna dekoracja. Ale na nią już mi kobla zabraknie na pewno. No i tu też mi pragnie kobla, jak zwykle. Mm. No, jeszcze krzywo postawiłem. Okej. Dobra, tym jednym już nie mam co. Schodzę na dół, to kopa więcej. No to jest tak z piętnaście. Może na wizji. Chcecie zobaczyć, jak kopam kobla? O. Pomieszana tam trochę, ale jakoś przeżyć się da. O, szczęście. Wow, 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 wow. Klatki, klatki, klatki. Dobra, wróciły do normy. No to szczęście pokazuje mi, ile klatek na sekundę nagrywam. O, to mam żelazo. Kiedyś się przyda. Mm. No i to to pasjonująca kopanie kobla. No ale będzie przynajmniej Tomek skończony już całkowicie. Nie wiem, lubicie jak buduję, czy... No po jaskiniach jeszcze nie zwiedzałam, ale zamierzam się wybrać. I następny odcinek będzie albo... Hmm, hmm.
No proszę. Strzelaj, szkielet, strzelaj. No. Strzelaj jeszcze raz, jeszcze raz strzel. No strzelaj. Ja mam płytę, mam płytę. Jakby ktoś nie wiedział, tak się zdobywa płyty z creeperów. Wahahaha. No, mam nadzieję, że w tym odcinku mnie dobrze słychać. Jak to ujął Kolaka, krzycz do tego mikrofonu. Starałem się, może się zapomniałem. Ale dobra, kończymy tomak. Zobaczymy stan ogólny. Będziemy już mieli czwartą noc chyba przetrwaną, czyli jeszcze jedna i robimy łóżko. Ok. A czy przetrwamy, no to zobaczymy podam. Żeby tu nie było tak wiejsko. To robimy tak. Mm. Po pierwsze to kładziemy tu, to tu. Spiryas tutaj, mięsko zombiaka tutaj. O, stringi tutaj. Piach tu. To tu. To tu. To tu. Eee, co ja chciałem? Aha, drzwi do góry. Ktoś tam trąbił za okna, mam nadzieję, że nie było słychać. No, a skoro mnie ciężko słychać, to może tamtego pana też nie. Nie słychać. <laughs> Hmm. Tu będzie trochę inaczej. Zaraz zobaczcie, co tam będzie. Bo tam będzie... Tak. Będzie piękniej. Mogę w sumie zrobić na całej długości tego zamku takie. Czyż nie jest piękniej? No to w sumie się nie da. <laughs> Tu mogę wstawiać schodki. O, mój błąd. Ale w jeden cztery będą się łączyć. I w jeden cztery jak będę przebudowywał domek, to będę o tym pamiętał. Tam będzie stało łóżko. Dziwne miejsce, ale...
Hmm. Wow, co ja zrobiłem? Schodek. Nie, ja to jeszcze przeprojektuję te schody. Dobra, na razie będzie tak, później będzie przeprojektowana. Otworzę drzwi, po kość przyszedł. Ręcznie, ręcznie. Ja nie żyję. Dobra. No mam, a mam spajki. Dobra, przekąsimy sobie. No i ja się będę z wami mm, otworzę. Tym pięknym akcentem z wami się pożegnam. Tak, ale może nie mięsko będzie z tyłu, tylko z tyłu, jak prawdziwy kurnik kilof. No i papa. Papa, papa, pa. Papa. Um. No to na razie. Cześć.